Pomoc ze strony rządu, 14. emerytura jest potrzebna?
No raczej tak. Dla niektórych osób, które mają małą emeryturę. Tak, oczywiście.
Czy pan może już dostał albo dostanie czternastkę?
Jeszcze nie dostałem, ale dostanę.
Ja akurat korzystam z tego, prawda, bo jestem emerytką, no mi się przydaje. Jestem na wcześniejszej emeryturze, mam bardzo małą, bo miałam dziecko niepełnosprawne, no to dla mnie dobrze, ale ja wiem, dla tych, co nie pobierają, to na pewno gorzej.
Uważa pan, że taka pomoc ze strony rządu jest potrzebna?
A raczej nie.
Czy pan jest emerytem? Zapytam jeszcze.
Nie.
Uważa pan, że taka pomoc nie jest potrzebna, czyli, no wie pan, seniorzy w Polsce za dużej emerytury nie mają, no może jednak dla wielu to jest zastrzyk.
To jest zastrzyk, ale jedną ręką pomagają, a inflacja drugą ręką to wszystko znika. No to jest praktycznie, że więcej wydają niż dostaną.
Czy uważa pani, że taka pomoc ze strony rządu dla emerytów jest potrzebna?
Bardzo, bardzo potrzebne. Na te wydatki teraz, co są te drożyzny, to bardzo potrzebne jest, naprawdę, jak najbardziej. Bardzo dobrze.
Na co pani wyda swoją czternastkę?
Jeszcze nie ruszyłam nawet, <laughs> nie ruszyłam jeszcze, no bo emeryturę wzięłam całą, no także nie mam potrzeby wszystkiego ruszać.
Ja bym wolał, żeby moja emerytura nie była tak opodatkowana, jak opodatkowana jest. Poza tym, wie pan, no rząd daje 14. emeryturę, ale z kolei zabiera mi z emerytury podatek, ubezpieczenie zdrowotne, a ja prowadząc działalność gospodarczą po raz drugi płacę to samo ubezpieczenie zdrowotne. Jaki w tym jest sens? Dwa razy płacę za to samo? Wie pan, to są sztuczne, to jest taka karma wyborcza, przedwyborcza, ta 14, 15, czy którakolwiek by nie była emerytura, zwolnijcie emerytów z podatków, wszystko. Ja nie potrzebuję dodatkowej emerytury, tylko tą emeryturę, którą mam wypłacaną, żeby była wypłacana bez ciężkiego opodatkowania.
Gdyby tak co miesiąc, że tak powiem kolokwialnie brzydko, ta stówa przybyła, to byłoby to lepiej niż ta cztery. Ale to jest dobre. Dziękujemy i za to.
Darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda, ale z drugiej strony, czy ona pokryje ten stopień inflacji? Wątpię.
Właśnie jeszcze chciałem zapytać, na co pan wyda, jak pan już ją dostanie i będzie pan miał zastrzyk na koncie nowej gotówki.
Nie wiem, wie pan, to trudno powiedzieć, bo ja nie wiem, co nas czeka jesienią, co nas czeka zimą, na ile wzrośnie mój czynsz, który aktualnie wynosi 1000 zł miesięcznie.
A jakby pan mógł zdradzić, może czy pan wie, ile mniej więcej pan dostanie tej czternastki?
No, gdzieś 1200 zł.
1215. O.
1200 tam z groszami, 1200 tam 18 zł, czy coś takiego. No, także jestem bardzo zadowolona, bardzo, bardzo zadowolona jestem.
No i będę popierać PiS na pewno.
Mhm.
Na pewno będę PiS popierać.